Chwilę, bo mi się to za... czasem zepsuje. Yy, no okej, dziś będziemy meblować ten domek. I ogólnie jakby...
To przynajmniej ta...
Um, mi się coś zepsuło przed chwilą.
Y,
I ja go miałam jakby umeblować sama. Ale w sumie stwierdziłam, żeby go umeblować z wami. I ja przez, przez chwilę, przed chwilą zresetowałam takie, bo, bo mi się zepsuło, um, także jakby mi to przenikało przez ścianę. Że na przykład to. Oj, znowu się zacięło. Pierwsza rzecz wyciągnięta. I że tutaj mi się tak zacinało, że o tutaj jakby to wchodziło przez to i... No.
Proszę bardzo.
Dobra, po prostu może umeblujmy ten sobie przód. O, wezmę to. I to będzie taki jakby, że będą mieli tutaj takie świąteczny vibe trochę.
Cześć, Luza. Hej, Luza.
Może ten kotek jeszcze. Mm, ogólnie sorry za dźwięki w tle. I może ten koszyk, czy w sumie dobra, ten ładniejszy będzie.
No dobrze, to papa. Pozdrów ciociu mamę ode mnie. Dobrze, dobrze, pozdrowię. Papa. No dobrze, dzieci, to jest Róża Koziołek. Przywitajcie się.
I poczekajcie jeszcze chwilkę. A, nie działa tego.
Jestem Róża. Cześć, Róża. Cześć, Róża. Cześć, Róża. Amelka? Y, zaraz to wy się znacie, dziewczynki.
Um, Okej, dobra, teraz czas to zrobić. I dobra, może weźmy w sumie sobie... O.
No dobrze, Różo, usiądź tam, jest miejsce obok Amelki. Siedliło obok siebie.
To.
Ten dzień będzie najlepszy na świecie. Myślałam, że będzie najgorszy. Ej. Przyniosłaś klampeta do... Mama ci pozwoliła?
Mm.
Nie, oczywiście, że nie, pokryjemy. A kurczę, też nie wpadłam. Mogłam poklejemy, poklejemy, mo, poklejemy moje klampety te schować. No, i w ogóle ja plecaka nie wzięłam. <laughs> Ja wzięłam.
Mm. Jezu, sorry, bo ja tak chwilę się zacięłam, ale nie wiem dlaczego w sumie.
No dobrze, dziewczyny.
Dobra, może dajmy jeszcze sobie... Boże, minut to robię? O Jezu. Dobra, tą kanapę.
A mogę, a czy ja mogę iść z Różą?
Dobra, wezmę sobie te dwie rzeczy, bo na pewno to zrobię. Na pewno je wezmę. Dobra, to tutaj damy może? W sumie? Znaczy jakby ja nie robię tego wszystkiego, jak miałam to zrobić. Tylko po prostu robię to z myśli. Jakby, no wiecie o co chodzi, że jakby
Dzieci, czemu zrobiliście taki bałagan?
teraz robię tak jakby, że teraz tak. O.
Że, e, że Jak będzie ktoś nowy, to sprzątamy, prawda?
Mm. Co dam jeszcze to może?
Działa dopiero jak usiedliśmy w ławkach.
No.
I pani nam nawet nie powiedziała, żebyśmy się żebyśmy sprzątali.
Właśnie tak się działo.
O, racja. No ale nic, słuchamy naszej koleżanki. E, cześć, jestem Róża. Bardzo lubię koty i psy.
Mm. Dajmy w sumie jeszcze o to.
No, moja krew.
I jakiś tutaj obrazek może w sumie dajmy. Zaraz dam ogólnie dekoracje świąteczne, ale ja zawsze o niej zapominam. Więc...
Mam y, y,
Dobra, tu było, tu, znaczy tu bym dała coś jeszcze tak z tyłu.
właśnie psy. Dwa psy. Nazywają się... E, jeden się nazywa e, Kluska, a drugi e, Pulpek. Tak.
Dobra.
Ej, byłam kiedyś u Róży, to te imiona na pewno. Może Róża się stresuje i coś jej tam w głowie się miesza. E, no, ciężko mi jest zapamiętać te imiona psów, więc... No. Aha, no dobrze, Róża, no to super. E, cieszę się, że
Kurde, chciałam to dać do skarpety, ale się nie da. Dobra, dajmy to po prostu taką jaką ozdobę. Dobra, w sumie, a jednak nie. Yy, ogólnie ja będę jakby szukała dekoracji, no wiecie, że dekoracje będę brała, jakby szukała, no wiecie o co chodzi. Yy, tak, ojejku, sama, że no bez was już. Żebyście też mieli trochę niespodziankę. Dobra, i w sumie tutaj możemy zrobić ten salon jeszcze. Ja myślę, żeby zrobić taką samą kanapę, jak oni mieli w te, tym domu.
kiedyś miała różowe włosy.
Mam pomysł, dobra.
Byliśmy na, razem na, e, znaczy ja byłam z mamą na plac zabaw.
Tu. Tu, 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 to. Tutaj może? W sumie?
Nie wiem od ilu, ciężko policzyć, ale już się z nią długo znam. Była u mnie, a ja
Mm-hmm,
byłam u niej na noc.
I oto może w sumie jeszcze damy? Jakiś taki... W sumie nie, no chciałam dać. Nie, może potem w sumie kiedyś dam. Że jakby jakieś dziecko to narysowało. W sumie to oni mają czwórkę dzieci. No to... Bo ogólnie tak wam zdradzę, że w którymś odcinku będą urodziny Luny i Luna dorośnie na starszą i będzie po prostu już starszą, taka, że będzie jakby takim dzieckiem, że jakby, no jak na przykład Lisa i Liam.
Ale przecież ty kiedyś mówiłaś coś Sobie. Ale chcę jeszcze raz. Więc grupa, ja z Luzą uwielbiamy klampety. Tak, takie stworzenia.
Szkoda, że nie ma innych kolorów tych, tych kwiatuszków.
O, jakie słodkie! Mogę zobaczyć? Ej, no dobrze, tylko uwaga, bo się trochę boi. Nie tykać go bez pozwolenia Luzy. Dobra, Amelka, spokój, nie musisz się o mnie martwić. Oby. Jaki fajny, chciałbym takiego mieć.
Okej, w sumie to jakby tego i dałabym to taką pochwałę, to już była przesada. Um, I może tutaj ten kwiatuszek.
E, na Wielkanoc od zająca.
E, zaraz wracam. Znaczy, poczekajcie chwilę. Okej, dobra. Jestem, żyję. Wszystko. Nie, no dobra, było już brzydko trochę wyglądało. I ogólnie ja u jakiejś typiary widziałam, że ona tutaj, w tej wnęce takiej zrobiła <laughs> sypialnię. Nie pamiętam jej nazwy na jej YouTubie, ale, na YouTubie, ale ona zrobiła jakąś sypialnię. Dobra, jest, o Jezu, znowu mi się zostało. Musiałam iść po picie. Bo trochę zaszło mi w gardle od mówienia już.
W sumie jak mamy nową lalkę, to mamy takie pyszne danie.
Dobra, nie.
Koperek.
Dobra, <laughs> jednak tutaj robimy kuchnię.
Uratowałaś mi mój posiłek.
W sumie tak by mogło być.
Co ci dziękuję? Ja powinnam dziękować i cię aż całować po rękach.
Tylko tak bardziej tam w środek.
A dla twojego klampeta jest kawałek arbuza. Proszę pani, czy ja mogę jutro przynieść klampety dwa? No oczywiście.
Mm. Ogólnie jakby się zaczynała to sorry, ale ciekawe jest to, co ogląda moje... Moje... Znaczy, Boże, powiedziała moja siostra chyba. Nie, bo ja, znaczy to, co jakby leci mi w telewizji jakby. Bo to mój kuzyn mi jakby włączył, ale już poszedł. O Boże, nie wiem, dlaczego ciarki mi przyszły.
Albo ja...
To jest po prostu jakiś to boce. I on... Takie... Um... Chyba przez przypadek powiedziała moja siostra. Ale nie miałam zamiaru tak powiedzieć, bo przez przypadek to powiedziałam. I ja nie mam nawet siostry. Taka ciekawostka. Yy, w sumie to nie wiem, mogłabym tutaj dać jakiś dywan, ale dywan trochę do kuchni nie pasuje moim zdaniem. Czekajcie chwilę. O Jezus. Dobra. Musiałam coś poprawić. Dobra.
Um, hmm. Dywan w sumie mógł, mógł, mógłby być. Mm. Tu bym mogła dać w sumie jakąś taką szafeczkę. Tutaj też szafeczkę. Hmm. Tu biuro bym mogła w sumie zrobić takiego, znaczy takiego taty. Takie biuro taty. Mogłoby tu być. Kurde, nie wiem jakie, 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 jakie mogę dać tutaj, jakie biurko, nie wiem, kurde, zacinam się coś tam. Tam, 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 tam.
Żebyście nie byli.
Mnie to to bym mogła dać, ale brzydko to wygląda trochę. Wiem, dobra, dam to, dam to, dam to. I damy
A może ja?
o to.
Tu pani.
Tu damy jakąś taką o to w sumie by mogło być.
Pomieszczenie. I do niego chyba jest jakiś róg. Pani mówi, że nie możemy tam wchodzić.
O to.
No.
Mm, I tu w sumie jakieś kwiatuszki może damy? Bo czemu byś nie? Dobra, w sumie to tam bym mogła dać, albo tego.
Może jakaś druga łazienka? No, ale tutaj kiedyś była jakaś sypialnia taka dla...
Mm. Hmm.
I na dole jakaś śpiący.
Ojej.
Nie ma, bo tak to byśmy mogli tam wchodzić.
Mm, to ten dywan mógłby być.
A dla mnie
I tu będzie, s- Boże, sypialnia. A, przypadek się na ten stół. Dobra, git. Yy, I tu w sumie będzie możli, mo, możliwe. Może dam tutaj, tutaj, tutaj.
kilka kluczy.
Gdzie jest ten stół? O, tu jest ten ładny stół. On to też mi pasuje, nie wiem dlaczego. Znaczy, dobra, w sumie.
A po co?
Okej.
Em, no.
Hmm. O, ten stół.
E, e, nie, i to jest wszystko. Do widzenia.
Dobra. Może damy te w sumie krzesełka.
Lamy?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery dzieciaki. No, w sumie to trzy dzieciaki, takie starsze. Dwójka rodziców.
Ojej.
To... Czekaj, było tutaj takie inne ładne. O, to! To ładniejsze, bo tu i tak będzie, ona będzie już starsza trochę. Będą jej urodzinki. Znaczy, co? Jakie urodziny? Ja nic nie wiem. Nie no, planuję zrobić jej urodzinki.
Albo mi się przeczytało.
No, w sumie trzy dywany to chyba za dużo trochę. No dobra, to nie będzie dywanu.
Robimy tu.
I lampę dam.
Tu. Oceny zachowaniu. Nie no, oceny zachowania to dopiero w szkole, to nie. Ale tutaj są e, różne rzeczy, tylko nie znam hasła, więc...
O, dobra, walnęłam się.
Tu jest hasło. Ej, no właśnie.
Może w sumie, no, jednak zmienię tą lampkę.
Tak, spróbujmy. E,
To.
zerówka pięćset. Nie działa. To jest, to jest pięćdziesiąt, a nie pięćset. A, zerówka. Nie, nie działa to hasło. No nie działa. To... Y, zerówka grupa A. Zerówka grupa A. Nie działa. Bo to jest to. Konto. Zerówka grupa A. A.
E, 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 mm, mm. Czekaj, w sumie zrobimy te kwiaty, bo te kwiaty są ładne. Ale do innego wazonu. Na przykład, o, do tego.
Nie no, nic ciekawego. Ej, pogramy sobie w Robloxa? Okej. Ej, patrz! Obby gramy!
Dobra, teraz tutaj. Się naprawdę czternaście minut robię jeden par, znaczy par, parter.
Prawie.
Chyba pa, chyba tak.
To dobrze.
Sorki to. Dobra. Dajmy ten domek tutaj. Tak. O, to damy? Na pewno dla mamy.
Kluczem muszę wejść do gabinetu. E, a co wy tutaj, dziewczyny, robicie? Nic. Nic takiego.
<coughs>
Dziewczyny, a co to jest za gra? Roblox. Nie zna pani?
Okej.
Dziewczyny, kto wam pozwolił tutaj wejść?
Dobra.
Co to za zachowanie?
Szukam tego.
Macie klucz do mojego gabinetu.
O, git. Dobra.
Zapraszam sobie wszystko wyjaśnimy, dziewczynki.
Czy tylko oni będą mogli wejść? Potrzebuję jakiegoś testera.
To pogadamy tak.
Dobra, weźmy ciebie.
Dziewczynki, albo wezmę waszych rodziców, albo dam wam ostatnią szansę.
Nie, nie działa. Znaczy niby działa, ale... Dobra, w sumie tak by mogło być.
Z waszymi rodzicami tak sobie pogadam. No i super! O! Amelka! Amelka do domu! Jej!
Dajmy tutaj w sumie takie jakieś krzaczorki małe. Małe.
Dobry.
No dajmy tutaj
Dobry. E, czy może pani na chwilkę? Oczywiście.
krzaczki.
Musimy sobie coś wyjaśnić. E, nie, nie, e, proszę panią, e, mamo, idziemy. E, ale Amelka, e, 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 chodź, idziemy już do domu, jestem głodna. E, e, ale, e, do widzenia. E, do widzenia. Oj, ta Amelka.
Dobra.
Kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie
Pięć. W sumie dobra, na wszystkie piątkę, na piątkę dzieci jest. Znaczy piątkę dzieci. Piątkę tego, piątkę ludzi. I jedno młodsze takie dziecko, więc tutaj tak. E, ogólnie jakby nie wiem trochę co mówić. Bo w sumie już skończyliśmy pierwsze piętro. A mam siedemnaście minut już nagrania. Więc może w sumie resztę to kończymy na innych odcinkach, co wy na to? Żeby już tak nie było długo, więc do zobaczenia w następnym filmie i pa!